Taki turniej, tak intensywny. Gdzie szukacie odpoczynku? Jak znaleźć taką regenerację? Czy jest to w ogóle możliwe?
W każdym możliwym momencie, <laughs> że tak powiem, nawet jak przejeżdżamy samochodami w inne miejsce, to starać się po prostu to wykorzystać w sposób taki, żeby te nogi odpoczęły, głowa troszkę odpoczęła. No i tak jak jesteśmy już zameldowani w hotelach, też praca z naszym fizjoterapeutą Łukaszem, także trzeba tego szukać.
Powiedz, jest taka szansa, żeby się w ogóle odciąć od skoków, czy jest to po prostu niemożliwe, biorąc pod uwagę natłok tego wszystkiego, co was tutaj czeka?
Da się, bo umilamy sobie czas ten wolny, czy to filmami, czy książką, czy czasem też zagramy z chłopakami w coś. Także to jest trochę odskocznia od tego wszystkiego, ale wiadomo, gdzieś cały czas po głowie chodzi, że jesteśmy na turnieju, bo nie da się tak w 100% odciąć, wiadomo.
Powiedz mi tak szczerze, czy to jest rzeczywiście tak, że wy nie kalkulujecie, nie patrzycie na wyniki, nie sprawdzacie, tam gdzieś prywatnie, indywidualnie patrzysz, że aha, było tak, tyle punktów mi brakuje, staracie się od tego odciąć, czy i koncentrujecie się, tak jak wszyscy mówicie, kolejny skok, kolejne wyzwanie, w ogóle nie patrzymy na tablice wynikowe?
No tak trzeba do tego podchodzić, no bo turniej czterech skoczni można na niego popatrzeć po, jaki się wynik uzyskało, że tak powiem, łącznie w tym turnieju, a zawody są jak każde inne, no bo nie odbiegają niczym poza tym, że są w systemie KO. Nie różnią się niczym, musimy robić to samo i do każdych zawodów starać się podejść z czystą głową i z tym, że to jest po prostu kolejny konkurs Pucharu Świata.
Czy analizujecie, na pewno analizujecie później, nie wiem, wspólnie starty, czy to jest wszystko indywidualnie tutaj robione, jakieś tam plany, może nie tyle plany, co zalecenia trenerskie na przyszłość?
Więc nie analizujemy tych konkursów, bo jesteśmy cały czas w trakcie, to jest dzień po dniu, nawet za bardzo nie ma na to czasu. Na razie wszystko układa się bardzo dobrze i niech tak pozostanie. Jesteśmy na półmetku i myślę, że jak będziemy podchodzić dalej, tak jak do tego podchodzimy, będzie wszystko dobrze i będziemy zadowoleni po tym turnieju.
Stefan, Bergisel w Innsbrucku. Kiedy słyszysz te dwie nazwy, a w zasadzie tę nazwę Bergisel, pierwsze myśli, jakie przychodzą ci do głowy, co o tej skoczni możesz powiedzieć?
Że jest bardzo ładna, <laughs> w fajnym mieście, także i co, no przyjemna skocznia, naprawdę fajna i Oby warunki nam dopisywały, żeby było wszystko w porządku, jak do tej pory i będziemy walczyć.
Kiedy siadasz na belce Bergisel, masz piękny widok Innsbrucku, piękną panoramę Innsbrucku. Czy zwracacie na to uwagę i na taki jeden charakterystyczny punkt?
A zawsze gdzieś tam się kątem oka spojrzy i faktycznie widać cmentarz, a do tego też piękne miasto i góry otaczające to miasto. Także widok jest no, bardzo, bardzo ciekawy. <laughs>